Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Christmas i kontynuujemy Preya, moi kochani. To już jest końcówka, to już wiem na pewno. E, niestety bardzo dużo rzeczy się tutaj podzieje. Ja niestety powiedzmy, że już raz to przeszedłem, tylko problem polegał na tym, że to się najzwyczajniej na świecie nie nagrało i jestem mega, mega z tego powodu niezadowolony, ale przejdziemy to w miarę na tempie. Zaraz pogadamy.
Morgan, nie dołączę do ciebie. Bez obaw, to żaden wybieg. Twój starszy brat ma dla ciebie prezent. To prawda, zgodnie z obietnicą. Trochę mi zajęło dokopanie się do niej. Ktoś starał się ją ukryć. Mój komputer. Kolejne nagranie. Zerknij i pogadamy. Przesyłam ci hasło. O ile nie udało ci się jeszcze włamać.
Cwaniaku, no nie udało mi się, powiedzmy. Takie rzeczy dziwne dzieją. A to, co się dopiero zacznie dziać, to dopiero będą jaja. Ale hej, e, dajmy szansę i ogarnijmy to wszystko. Dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, witam bardzo serdecznie. Dla tych, którzy już widzieli tą serię i są tutaj ze mną od samego początku, dziękuję. To jest to, co chciałem wam powiedzieć. Bardzo miło mi, e, że chociaż te kilka osób jest ze mną w czasie, w czasie przechodzenia tej gry. Także dziękuję wam bardzo. Ja się niesamowicie męczę, ale już niedługo. Tyle mogę wam powiedzieć. Dobrze, maile. Powiem wam tak, czytałem, tu nie ma nic ciekawego z narzędzi. Mogę sobie w sumie usunąć most dachowy? Tego nie robiłem w poprzednim przejściu. Dobrze, w każdym razie to, co chciałem wam powiedzieć, to jest kwestia ogrania mm, przeze mnie kolejnych gier. Bardzo zależy mi na tym, żebyście napisali mi teraz, w tym momencie, co ciekawi was w życiu. A tak serio, jaką grę mogę ruszyć następną?
Nazywam się Morgan Yu. To stacja Talos jeden. Jest rok dwa tysiące trzydziesty piąty. Co jeszcze?
Po co w ogóle to nagranie?
A właśnie, bo mój starszy brat ma paranoję. Dane psychometryczne wskazują istotną zmienność wzorców osobowości między cyklami testowymi nowych neuromodów. Być może. <laughs> Ja nigdy nie byłam bardziej sobą. Znaczy, patrz tylko. Udało się, Alex. To działa.
Ciesz się, póki możesz, bo za kilka minut wszystko przepadnie, kiedy już zabierzemy ci neuromody.
Telekineza.
Wiem, zniknie moja pamięć.
To nieuniknione. Pomówmy o backupie.
Więc tyfony pracują nad jakąś bardzo skomplikowaną strukturą. Tworzywo nie jest znane, cel również. Intuicja mi mówi, że to zewnętrzna forma sieci neuronowej. Czekam, aż analiza to potwierdzi. Przekazałam Aleksowi projekt urządzenia, które może ją wyłączyć, nawet jeśli się uwolni. Musi być twardy i je zbudować.
Wszystkiego sobie nie przypisuj. A jak nie zadziała?
To zadziała, wierz mi. Co z tym można zrobić? Wszystko wysadzić? <laughs> To nas nie ocali.
A jak zadziała? Czy to warto?
Ci, co przyjdą po nas, będą mądrzejsi, silniejsi, wieczni i mogą nas osądzić. Będą jednak wiedzieć, że istnieją dzięki nam.
To jest w ogóle fajna teoria, jeżeli chodzi o, e, o lepszych ludzi.
Gotowa. Jazda. Dzień dobry, Talosie.
Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi.
Razem z nami pogratulujcie doktorowi Lorenzowi Calvinowi, zdobywcy nagrody za innowacje pracownicze w tym kwartale.
Proszę bardzo. Wszystko, co zrobiłem, było zgodne z twoim życzeniem. Nie sądziłem, że mi uwierzysz, o ile nie usłyszysz tego z własnych ust.
Dobrze. Ale w dalszym ciągu jesteś kupą gówna dla mnie.
Testy. One cię odmieniły. Z początku nieznacznie, ale to ciągłe rozczłonkowywanie twojej pamięci. Przestałem cię poznawać. Jedyne, o co proszę, to powrót mojej siostry, żebyśmy mogli doprowadzić pracę do końca.
Dobrze.
Wspomniane przez ciebie urządzenie to zaawansowana wersja fal negacyjnych. To jedyny sposób na powstrzymanie tyfonów, który pozwoli ocalić wszystko to, na co pracowaliśmy. Aby ukończyć projekt, brakuje nam jeszcze danych ze skanowania koralu. Dokończmy to razem, Morgan. A potem przekażę ci swój klucz uzbrajający. Myślę, że nie zdecydujesz się go użyć, ale możesz go sobie wziąć. Na moim biurku znajdziesz układ. Będzie ci niezbędny do zaktualizowania psychoskopu, by móc zeskanować koral. Prześlę namiary do skanowania.
A on się tak pojawia. Ja się zawsze zastanawiałem, bo poprzednio łaziłem tu jak debil i szukałem tego, a to było tu. Dobrze, jest i układ, można nim skanować koral, tak, to jest to. Skraca czas potrzebny do wykonania skanu, nie. To bym odinstalował, bo jednak ten koral się długo skanuje, to już wiem. I teraz tu jeszcze mamy parę rzeczy. Twój kombinezon jest odporniejszy na zagrożenia środowiskowe powodujące jego uszkodzenia, ewentualnie usuwa efekty upojenia alkoholowego. No to raczej średnio. Eee...
Większa prędkość szybowania, zwiększa tempo regeneracji kondycji. No powiedzmy, że to się może przydać. Również neuromodów mam więcej i chciałbym te neuromody... A nie, mam ich pięć. Przydadzą się później, zaufajcie mi. Co to jest? Przystosowanie. Większa pulę punktów krwi. To mnie nie interesuje. Dobrze, słuchajcie, teraz dopiero zaczną się jaja, bo musimy iść na zewnątrz, zeskanować koral.
Wykryto mikrograwitację.
Wykryto mikrograwitację. Pewnie, że tak.
Myślałam o tym nagraniu, które pokazał ci Alex. Twój brat sądzi, że ta wersja ciebie to prawdziwa Morgan. Ale dlaczego? Tylko dlatego, że była pierwsza? Jeśli ktoś cię stworzył, to chyba prawdziwą tobą jest ta, która realizuje zamierzenia swojego stwórcy. Wiem kto i po co mnie stworzył.
Jestem klonem, kurwa!
A ciebie ktoś stworzył, Morgan? Powstałaś w jakimś celu? Jeśli nie, musisz stworzyć sobie cel. Albo nie mieć żadnego. To dziwne, że wiem o tobie tak wiele, a jednak nie mam pojęcia, w co wierzysz.
No ja już mam stworzony cel.
Morgan, musisz zdecydować. Kim jesteś?
Eee, dobra, możemy o tym nie rozmawiać teraz, bo to tu, co się tutaj od Janie Pawli zaraz, będzie przeokrutnie grubym tematem. Jak to zrobić, żeby się nie narazić na śmieszność? Elo? Lata tam gnój. Że uda się to jakoś zrobić naokoło. Żeby mnie nie, tak, tak żeby mnie nie zobaczył. Dobrze, to jest splatacz, splatacz nie zrobi mi problemów. Ja muszę tam się szybko dostać, szybko to załatwić. I jeszcze szybciej stamtąd uciec. Tak, on zacznie cystoidę wypuszczać. Ale ja muszę to zrobić na prędkości.
Skan ukończony. Trzeba więcej obiektu.
Fascynujące.
Dobra, zmiatamy stąd.
Przechowuje psychę każdej ze swych ofiar. Intuicja cię nie zawiodła. To rodzaj struktury nerwowej.
A, tam jest jeszcze jeden węzeł.
Aktywność quasi-synaptyczna w górę i w dół jej całej długości, jakby się komunikowała.
Ała! Gnoju.
Jeszcze jeden. Wiedziałem, że dasz sobie radę. Ojciec uczulał mnie, by nie opierać przyszłości firmy na twoich pomysłach.
O, to będzie trudne. Tędy!
Dobrze zrobiłem, puszczając to mimo uszu.
Ła!
Świetny z nas zespół, Morgan.
Boją się.
Nie. Nic, co zaburza tworzenie się wspomnień.
Badanie ukończone.
Doskonała robota.
Dobra, zmykamy.
Pozostaje tylko uspójnić dane, gdy już je prześlesz. Trudno stwierdzić na podstawie analizy skanowania, ale...
Pieprzamy! O, fuck!
Poczekaj. Co to? Jakiś wyzwalacz wbudowany w koral.
Źle się dzieje.
Chryste. Morgan! Wracaj do mojego biura. Musimy przesłać te dane. Natychmiast.
Stary, mam taki problem. Ej, ale udało się to zrobić bez... Bez tracenia zajebiście dużej ilości zdrowia i amunicji. Eee, a to dlaczego to jest istotne, dowiecie się dosłownie za chwilę.
Posłuż się moim terminalem, by przesłać dane. Postaram się jak najszybciej uwzględnić je w projekcie nadajnika fal negacyjnych. Musisz uważać. Tyfony zaczną wyczuwać, że próbujemy zaszkodzić Koralowi. Będą chciały cię powstrzymać. Na moim biurku jest coś, co powinno ci się przydać.
Ta. O! Ktoś się chyba jorgnął. Mam nadzieję, że nic tu nie wleci jak zwykle. Ja się jeszcze rozejrzę. Tam jest splatacz. Powiem wam... Albo nie, nie powiem wam, co tu się stanie za chwilę. Słuchajcie, mam nadzieję, że podoba wam się, jak mniej więcej ten, ten gameplay się tutaj odczynia i jak to... Wabik na tyfony, trzy neuromody. Bo ee, staram się w miarę gdzieś tam nie robić jakichś dziwnych, głupich rzeczy teraz.
Dzień dobry, Talosie.
Bo jednak, come on, to nie jest wcale takie łatwe, żeby prowadzić, prowadzić gameplay odpowie- w odpowiedni sposób.
Pamiętajcie, że standardy bezpieczeństwa Transtaru wymagają cotygodniowej inspekcji waszych uniformów. Diagnostykę przeprowadzają laboratoria sprzętowe.
Dobrze. Eee, I teraz patrzcie, co tu się dzieje.
Morgan? Transfer został przerwany. Coś lub ktoś. Cholera.
Mówi komandor Walter Dahl. Rada Nadzorcza Transtaru upoważniła mnie do objęcia dowództwa na Talosie jeden ze skutkiem natychmiastowym. Załoganci mają natychmiast przejść do hangaru wahadłowców celem ewakuacji. Ci z was, którzy nie mogą wypełnić rozkazu, niech wyślą sygnał S O S, a operatory podejmą akcję ratunkową. I jeszcze jedno. Alex i Morgan Yu zostali zwolnieni z pełnienia swoich obowiązków. Należy ignorować ich polecenia i prośby. Bez odbioru.
Szybko, łatwo i przyjemnie, co?
Uwaga! Kombinezon uszkodzony.
Zmykanką. Holy shit!
Zostaliśmy odcięci. To Dahl. Przejął kontrolę nad wszystkimi głównymi układami na pokładzie Talosa jeden. Ach, nie będę ukrywał, że jestem zawiedziony naszymi staruszkami. Wiedziałem, że mają plan awaryjny, ale jakaś naiwna część mnie łudziła się, że jednak zawahają się go wdrożyć przeciwko swojej rodzinie. Tak czy inaczej nie prześlemy danych, dopóki nie uporamy się z tym problemem. Wcale mi się to nie podoba, ale musisz dotrzeć do jego wahadłowca dowodzenia. Spróbuj odnaleźć jego punkt dostępu i odetnij go.
Teraz moim zdaniem będę bardziej parkurzył i unikał walki w sposób bardzo, bardzo szybkiego przemieszczania się niż, no wiecie, niż walczył z nimi. Minus jest taki, że oni dokładnie wiedzą, gdzie jestem. Dlaczego? Zaraz się dowiecie.
Morgan, Dahl będzie wiedział, że się zbliżasz. Każdy członek personelu Transtaru ma opaskę lokalizacyjną. Nie mam wątpliwości, że jego operatory są już w drodze, by cię uratować. Opaski te wydawane są i usuwane w archiwum. Warto zająć się tą sprawą, jeśli chcesz pozostać nieuchwytna.
Holy shit! Przyleciał tu cystoid, ty jak dubałem w nosie. Co jest, kurwa, gościu? Dobrze, ee, dlatego słuchajcie, szybki, prosty odcinek. Nie będziemy przedłużać, nie ma co, tu się będą działy dantejskie sceny pewnie za chwilę. Więc widzimy się w archiwum już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Zostaw łapkę, napisz mi koniecznie komentarz, czy takie prowadzenie gameplayu jest spoko, czy się nie nudzisz i... E, no... I tak dalej, i tak dalej. You know. Widzimy się w następnym, cześć!